Witam serdecznie z tej strony Flov i zapraszam Was ponownie do przygody z Hogwarts Legacy. W ostatnim odcinku stanęliśmy tutaj przed ścianą, która prowadzi nas do, jak mi się zdaje, banku Gringotta. Zanim przejdziemy na drugą stronę, zostaw komentarz oraz łapkę w górę. A jak już to zrobiliście, nie ma co zwlekać, przejdźmy na drugą stronę.
What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it.
Zgadza się. W banku Gringotta jesteśmy. Tutaj Flov z przyszłości. Bardzo przepraszam za te niekorzystne trzeszczenie, ale niestety nie wiem, jak to się wydarzyło. Dopiero zauważyłem to podczas renderowania i te trzeszczenie ustaje w 5. minucie filmu. Jeszcze raz bardzo przepraszam i proszę o wybaczenie. Pozdrawiam.
Hello?
No nie no, co to ma być? Drzemka w pracy? No nie wierzę, panie, no. Wstawaj pan. No nareszcie, ile można, panie, kurde.
It can't be.
No, niemożliwe, ale jednak.
Just a moment. <laughs> Ooh.
Pan zaskoczony chyba. Przez wieki raczej nikogo tu nie było.
Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Hmm? Your wife's portkey. Oh, yes, of course.
Panie, no bez klucza chce pan wejść do skrytki?
This way, then.
Nie da się inaczej.
Stay close.
A oczywiście, panie. Jak oni...
After you.
Zastanawiam mnie to, jak oni tam wchodzą. Bo... Nie wiem.
Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them.
Bo tu mniej więcej masz 2 metry.
<laughs>
2 metry masz mniej więcej między przejściem a siedzeniem.
Żadnego podestu nie widać. Magia.
How many vaults are there in Gringotts?
Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest.
Are private entrances to the bank common at Gringotts?
Zarąbista ta jaskinia.
They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath.
Chciałbym przejechać się takim rollercoasterem.
A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure.
Experienced the thief's downfall before, have you?
Heard of it?
These are the lower vaults that we're passing now.
How deep are we going?
Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go.
Vault number?
Vault 12. Momentous day. <laughs>
Ale gbur.
On your way.
Ale w sumie jak praktycznie większość strażników. Typ służbisty.
Professor, the armband that guard was wearing was glowing.
Like the glow you saw on the portkey container?
No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar.
Yeah, what was that?
We were just wondering about that goblin back there.
He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore.
Nie, no co jest? Znowu glicze jakieś.
Here we are.
Dziwne to. Ale dobra. Ja na tym...
When was the last time this vault was accessed?
To my się tutaj na chwilę zatrzymamy.
A goblin's been stationed at my desk for hundreds of years.
Ja sprawdzę ustawienia. Dobra, jesteśmy ponownie po krótkiej przerwie. Już wiem, co było, dlaczego mogły być takie dziwne efekty. Bo w ustawieniach. Ustawienia wszystko na ultra oczywiście, nie?
Tych śledzenia promieni, odbić cieni, ambient occlusion, tego nie włączam na razie. Oczywiście, co było zrobione? Było ustawiony rodzaj upscalingu od AMD FSR 2 i to była mniejsza rozdzielczość całkowicie niż wolałbym. Szkoda, że tu jest pełen ekran w oknie, a nie ma po prostu pełnego ekranu. To my najbardziej, jakby to powiedzieć, no panie Flov, lecimy dalej. Skrzyneczkę zaraz otworzymy. On niech pierw otworzy nam skrytkę.
Vault 12.
Thank you for your help.
Nie wiem, bo możemy tu nie wrócić, to wolę oskubać. Dobra. Dobra, panie Fig, wchodzę. Wchodzę.
What do you suppose we should be looking for?
I'm not sure. Sir, I wonder if you might...
The instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door.
Wait!
Best of luck.
Professor?
That was certainly unexpected. Let me think.
No, spodziewaj się niespodziewanego.
There must be something here. Revelio, perhaps.
Revelio?
Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus.
Wow, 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 wow. Dobra. Blisko było.
Bardzo blisko.
Revelio. There! I saw something.
Move a bit closer and try again.
Daj mnie, panie, popatrzeć tu. Ze skrytki.
A door.
Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to...
I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container.
If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way.
Z chęcią.
Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here.
What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test?
I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts.
No, z tego co kojarzę, to w banku Gringotta są takie zabezpieczenia, że nie ma żadnej możliwości deportowania się, teleportowania, czy wejścia po prostu pod przykrywką.
I see something up ahead.
What is it?
That glow again, but on the floor.
Lumos! What happened?
When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about.
Are you all right?
Yes, sir, I'm fine.
You seem to have caused the floor to change.
That statue.
What statue?
I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor.
Zobaczmy.
There must be something to that reflection you're seeing.
Revelio.
I presume this is what you saw reflected in the floor.
It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light.
Perhaps you should cast Lumos.
No dobra. Dobra, czyli spacja, spacja, spacja. Mamy Lumos.
Lumos.
Well done.
Now the reflection's turning towards me. It does follow the light.
Bitka, będzie bitka. No, nie za dużo was?
Look out!
Protego!
Accio! Descendo! Levioso! Depulso! Depulso! Expulso! Levioso! Confringo! Descendo!
No, dawaj, dawaj.
Depulso! Confringo! Levioso! Expulso!
O!
Confringo! Expulso! Lumos!
Jak przytrzymałem dłużej Q, no to drętwotę rzuciłem.
Stay close!
No proszę. Profesorze?
Lumos. Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good.
Ze świetlikami chodźmy.
Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere.
Znowu jakieś przejście.
Ah, that's where they're leading.
A zobaczmy, czy dalej da się gdzieś przejść.
Glowing.
Co my tu mamy? Dobra, czyli nie mogłem przejść nigdzie indziej. Teleportuje mnie po prostu z powrotem. I jeszcze daje mi strzałkę, gdzie mam dojść. Dobra. Znowu. Tylko tym razem 3.
Lumos.
Lumos.
Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out.
No to walczymy samemu.
Protego.
Przytrzymaj Q po udanym rzuceniu Protego, aby użyć drętwota, która na krótki czas ogłusza wrogów. Ogłuszeni wrogowie otrzymują zwiększone obrażenia określone złotymi numerami. Ale przecież ja to zrobiłem już. Przypadkowo, przypadkowo, ale zrobiłem. Łatwe to jest. Ta walka jest...
Lumos.
Znowu za świetlikami idziemy. Powiem wam, że te kontry są takie łatwe. W sensie Protego, rzucenie Protego i... Przytrzymanie Protego i drętwota, no to jest kurde... To jest łatwizna. Jak na razie. Kolejne lustro. Dobra, przechodzimy. Skrzyneczka, skrzyneczka. Dawaj, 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 bo pewnie nie wrócimy tu. Tak to już czuję.
Hello? Are you there?
Professor Fig!
Yes. Godric's heart, I'm glad you're all right. I'm somehow back in the entry room to the vault.
I don't see a way to open the door.
There must be something. I'll keep looking over here.
Dobra. Poszukajmy tego. O, kolejna skrzyneczka. Jak ja jej nie widziałem. Może to jest tak zamglone, że to masakra. Może tu coś jest. Nie, nara. A, dobra, tutaj mamy. Z tego co widzę, to czas nagraniowy mi się powoli kończy. Więc w tym momencie zakończymy sobie odcinek. Więc jeśli wam się spodobało, to zostawcie suba, łapkę w górę, jakiś komentarz pod odcinkiem. A także wpadnijcie na moje socjale. Linki w opisie. Także to byłoby na tyle. Trzymajcie się i do następnego.